Cześć, nazywam się Agnieszka Kantorowska. Po tym odcinku chciałabym, żebyś miał, miała umiejętność nowego spojrzenia na swój dzień. Ale spojrzenia pod takim kątem, żeby umieć cieszyć się tym, co jest tu i teraz. Bez zbytniego wybiegania w przyszłość i bez zbytniego skupiania się na przeszłości. A czemu to ma służyć w ogóle? Przecież cały czas planujemy, przecież cały czas analizujemy przeszłość i w pewnym sensie to jest okej, pod warunkiem, że z przeszłości wyciągamy wnioski, to co jest dla nas ważne dla przyszłych działań, a patrzymy na przyszłość pod tym kątem, co możemy dobrego dla siebie zrobić. Tylko często jest tak, że zapominamy o tym, co jest tu i teraz. A tak naprawdę to, co dzieje się tu i teraz, ma znaczący wpływ na nasze przyszłe działania. Ale jak w ogóle można to zrobić? Przede wszystkim warto skupić się na swoim planie dnia. Co konkretnie robisz? Jakie to są zadania? Czy to są zadania, które na pewno musisz wykonać? Czy to są zadania z cyklu walka o życie i śmierć, że jak ich nie zrobisz, to wszystko się zakończy? Więc będzie to wymagać trochę pracy od ciebie. Takiego skrupulatnego przeanalizowania swojego dnia. I wiem, że wracając do tych wcześniejszych dni, będzie ci trudno przeanalizować krok po kroku, co takiego się działo, co takiego robiłeś, robiłaś, ale zacznij od dziś. Zacznij od tego, co masz zaplanowane na dany dzień. Konkretnie godzina po godzinie, nawet niech to będą drobne rzeczy, jak wypicie kawy, choć dla niektórych to jest bardzo ważna część dnia. Ale właśnie, wszystkie rzeczy sobie wypisz i zobaczysz, jak długa to jest lista. I zbierz sobie takie listy z kilku dni, nie tylko z jednego, bo wiadomo, każdego dnia tak naprawdę robisz coś innego. Są to nowe zadania, nowe obowiązki, nowe zobowiązania. Więc warto z kilku dni zrobić sobie takie listy. I ważne, żeby sprawdzić, czy w każdym z tych dni są jakieś rzeczy powtarzalne, z których nie możesz zrezygnować. To ważne, żeby zostało przeanalizowane i przez Ciebie podkreślone, zauważone. Kolejną ważną rzeczą jest zastanowienie się, co z tych rzeczy jest zbędne. Co z tych rzeczy mogłoby zostać pominięte. Nie jest niezbędne do tego, żeby coś osiągnąć, coś zrealizować. Być może to są jakieś przeszkadzacze, coś, co nie pozwala Ci się skupić na innych istotnych rzeczach.
I tak krok po kroku analizując, możesz stworzyć sobie taki nowy plan, który będzie dla ciebie wyznacznikiem szybkiego działania, szybkiego realizowania danych rzeczy. Bo jeżeli wyeliminujesz sobie rzeczy, które przeszkadzają ci, które możesz delegować, którymi ty osobiście nie musisz się zajmować, to ten twój plan dnia stworzy ci obszary, w których będziesz mógł zająć się czymś ważnym dla ciebie, czymś, co rozwija ciebie. Więc kilka dni poświęcisz na szczegółowe przeanalizowanie swojego dnia od rana do wieczora, na znalezieniu rzeczy, które tylko i wyłącznie ty możesz zrobić i nie możesz ich delegować, ale ważne jest też znalezienie tych rzeczy, które właśnie możesz delegować, możesz przekazać. I zobaczysz, skupisz się na tym wtedy, co jest tu i teraz. Jeżeli chodzi w ogóle o nasze funkcjonowanie, o nasze bycie, to ważna jest umiejętność skupiania się na tym, co jest tu i teraz. Bo przyszłości jeszcze nie ma, a przyszłości już nie ma. A z jakichś dziwnych powodów uwielbiamy rozpraszać się na te dwie sfery życia. Życia byłego i życia przyszłego. A tak naprawdę jesteśmy tu i teraz, więc tu i teraz powinno się liczyć, bo to, co robimy tu i teraz, ma znaczący wpływ na to, co będzie. Więc jeżeli sobie stworzysz taki plan dnia, rzeczy, które każdego dnia są powtarzalne, bo no nie ukrywajmy tego, nie, nie oszukujmy się, że będą się pojawiać takie zaskakujące rzeczy w twoim życiu. Będą takie dni, że coś cię zaskoczy i będzie to nieplanowane, a coś, co będzie trzeba zrobić. Ale warto też mieć taki plan, który pokaże ci rzeczy, które ty musisz robić i być może też to pozwoli ci je tak ułożyć w ciągu dnia, że skupisz się na nich w pierwszej części dnia, a pozostałą część dnia będziesz mógł planować w zupełnie dowolny sposób. Dla siebie, dla odpoczynku, dla relaksu, dla rodziny. Czyli kilka dni poświęć na to, żeby przeanalizować te swoje dni i wyciągnij z tego wnioski. Wyciągnij wnioski tak, jak wyciągasz wnioski z przeszłości. Analizujesz, co było dobre, co było złe, co wymaga poprawy, jaka jest nauka na przyszłość, ale to zostawiasz, akceptujesz to, co było, bo tego już nie zmienisz, więc ważne jest zaakceptowanie sukcesów, jak i błędów, a popatrzenie w przyszłość, co możesz dobrego, wartościowego zrobić dla siebie, dla innych i jak to rozplanować w swoim dniu. Tak, żeby był ten czas dla ciebie na odpoczynek, na relaks, na rozwój, jak i na te rzeczy, które są ważne, niezbędne do zrobienia. A te, które są mniej ważne albo takie, które mogą się obejść bez twojej obecności, deleguj.
I dostrzegaj wtedy takie małe chwile skupienia, skupienia na sobie, skupienia na doznaniu radości, szczęścia. I zobaczysz, jak ta droga do Twoich wyznaczonych celów będzie wyraźniejsza i być może szybciej będziesz osiągał swoje cele. Dziękuję Ci za ten dzisiejszy odcinek. Do zobaczenia. Cześć.